W tym filmie omówimy genialną funkcję PODZIEL TEKST. Jest to nowość w Excelu, dlatego na początku przypomnijmy, jak wykonalibyśmy tę samą operację kiedyś, czyli gdy jeszcze nie było tej funkcji PODZIEL TEKST. Chciałabym tutaj zwrócić jeszcze uwagę na to, że to rozwiązanie skupia się na funkcjach. Wiem, że można to zrobić wieloma innymi szybszymi sposobami, natomiast tutaj chodzi o to, aby to zadanie wykonać za pomocą funkcji i żeby to rozwiązanie było dynamiczne. Mamy tutaj imię i nazwisko i chcielibyśmy je rozdzielić. I jak zrobilibyśmy to kiedyś? Potrzebowalibyśmy miejsca, w którym występuje spacja, ponieważ to spacja rozdziela imię od nazwiska. Dlatego tutaj pomocniczo w kolumnie D skorzystam z funkcji szukaj tekst, aby znaleźć tę spację. Czyli szukaj tekst, szukamy spacji w komórce A pięć i widzimy, że na ósmym miejscu znajduje się ta spacja. Przeciągnijmy tę formułę. Lokalizacja tej spacji jest nam potrzebna do funkcji fragment tekstu. To będzie fragment tekstu z komórki A pięć, liczba początkowa jeden, bo zaczynamy od początku i liczba znaków to będzie właśnie do tej spacji, czyli klikam w komórkę D pięć, ponieważ właśnie tam mam informację na temat tego, gdzie ta spacja się znajduje, ale odejmuję jedynkę, ponieważ tej spacji nie potrzebujemy. Przeciągamy tę formułę i widzimy, że wszystko bardzo dobrze działa. Nazwisko w analogiczny sposób równa się fragment tekstu. Z tego tekstu zaczynamy tym razem nie od jedynki, nie od początku, tylko od miejsca występowania naszej spacji. Wiemy, że po prawej stronie znajduje się ta informacja w komórce D pięć, ale musimy dodać jeszcze jedynkę, ponieważ tej spacji nie potrzebujemy. I liczba znaków, ja tutaj wpisuję dziewięć dziewięć na zapas. Tutaj to również bardzo dobrze działa, ale gdybyśmy usunęli teraz tę kolumnę, to zobaczcie, tutaj niestety nie działa to dobrze, więc abyśmy byli niezależni od tej kolumny, żebyśmy mogli ją skasować, należałoby jeszcze zagnieździć tutaj tę formułę, czyli w miejsce D pięć wklejamy szukaj tekst, tutaj analogicznie przeciągamy i teraz możemy usunąć tę kolumnę. No ale zobaczcie, tutaj ta funkcja jest dość długa.
I jeżeli sobie ją wyćwiczymy dobrze, to oczywiście tutaj też ona nie sprawia raczej żadnych kłopotów. Natomiast, żeby uprościć sobie korzystanie z Excela, ja polecam Wam korzystanie z fenomenalnej funkcji, nowej funkcji Excela PODZIEL TEKST. Jak to działa? Ustawmy się w komórce B pięć, wpisujemy równa się podziel tekst, tekst z komórki A pięć i teraz czym rozdzielone jest imię od nazwiska? No tak jak wcześniej spacją, czyli wpisujemy w cudzysłowie spację i teraz zatwierdzamy. Zobaczcie, imię i nazwisko zostało rozdzielone, czyli zdecydowanie szybciej niż w poprzednim przypadku. Ta funkcja jest funkcją tablicową, ona po prostu się tutaj rozlała na prawo. Możecie też rozpoznać to po tym, że tutaj wokół mamy takie niebieskie obramowanie. Przejdźmy do drugiego przykładu. Tutaj mamy trochę więcej tych danych i oczywiście moglibyśmy tutaj korzystać też z narzędzia tekst jako kolumny albo z pomocą kontrol plus E, czyli wypełniania błyskawicznego. Natomiast funkcja podziel tekst też sobie świetnie z tym poradzi. Można powiedzieć, że w taki najszybszy, najprostszy sposób. Ustawmy się w komórce B pięć, wpisujemy równa się podziel tekst, ten tekst z komórki A pięć i teraz widzimy, że te kolumny są rozdzielane przecinkiem, więc w cudzysłowie wpisujemy przecinek i zobaczcie, te pozostałe argumenty są nieobowiązkowe. Po czym to rozpoznaję? Po tym, że one są w nawiasach kwadratowych. Zatwierdzamy. Zobaczcie, tutaj analogicznie zostało wszystko rozlane. Wszystkie dane zostały rozlane na prawo, ale teraz jeszcze chcę zwrócić Waszą uwagę na jedną rzecz. Zobaczcie, dwa razy klik, niestety nie działa, więc tutaj przyda nam się trik z przeciąganiem za pomocą kontrol plus D. Więc zachęcam Was do obejrzenia tego filmu. To jest mój ulubiony trik. Mam nadzieję, że również Wam się spodoba. Gotowe. Tutaj również wszystko zostało rozdzielone ekspresowo. I zakładka trzecia. Tutaj mamy tekst w jednej komórce i gdy przyjrzymy się dokładnie, to widzimy, że mamy L P, imię, nazwisko, miasto, zarobki, płeć oddzielone od siebie przecinkiem. Natomiast kolejny wiersz jest oddzielony spacją, czyli mamy spację w tym miejscu.
Mamy spację w tym miejscu i w tym miejscu. Więc tutaj również podziel tekst zadziała, tylko będziemy musieli uzupełnić jeszcze jeden argument. Dzielimy ten tekst i kolumny będą rozdzielane przecinkiem, natomiast podział na wiersze będzie następował, gdy będzie występować spacja. Czyli tym razem ten trzeci argument musi zostać uzupełniony. Zatwierdzamy. Zobaczcie, gotowe. Funkcja podziel tekst jest dostępna w najnowszym Excelu. Daj znać w komentarzu, czy w Twoim Excelu również jest dostępna.